Cześć, nazywam się Klaudia i witam w kolejnym odcinku wideoblogu Za siedmioma półkami. Dziś mam przyjemność przedstawić Wam książkę pod tytułem Księga cmentarna Neila Gaimana. Tajemniczy mężczyzna ma zamiar wymordować całą rodzinę, a spod jego rąk udaje się uciec tylko najmłodszemu jej członkowi. Mały chłopiec z cudem zdołał uciec. O ironio, schronienie znalazł na miejscowym cmentarzu. Jak się okazało, nie będzie tam całkiem sam. Duchy, zjawy i widma przejęte losem chłopca otaczają go swoją opieką. Nick Owen zostaje obdarzony swobodą cmentarza. Dzięki temu może mieszkać i dorastać wśród duchów i zjaw, dla których cmentarz, podobnie jak dla Nicka, stał się domem. Poznaje ich historię i zwyczaje. Umiejętności znane tylko im, takie jak znikanie, strach czy wędrówka w snach, nie stanowią dla niego tajemnicy. Księga cmentarna to fascynująca, dziwna i tajemnicza opowieść. Wciąga czytelnika od pierwszych stron. Napisana jest w przystępny i prosty sposób, a fabuła przesiąknięta jest niespodziewanymi zwrotami akcji, przewrotnym humorem i zabawnymi sytuacjami. Czy Nick zdoła nauczyć się życia od umarłych? Czy chłopiec znajdzie przyjaciół na cmentarzu? Czy zdoła ponownie uciec przed mordercą? A może zapragnie zemsty? A co jeśli morderca dopadnie go w najmniej oczekiwanym momencie? Czy pozna najstarszą istotę zamieszkującą cmentarz? Odpowiedź na te pytania znajdziecie w książce, która znajduje się w szkolnej bibliotece.